Wielu pacjentów, a w tym również pacjentki, które są w wieku rozrodczym, często mając niestety otyłość, nie są świadome, że jest to nie tylko kwestia zwiększonej masy ciała, ale jest to również kwestia szeregu chorób, które mogą tej otyłości towarzyszyć. Co to jest otyłość? Otóż jako otyłość definiujemy taką masę ciała, która odpowiada wskaźnikowi masy ciała powyżej 30. Mierzy się ten wskaźnik za pomocą pomiaru masy ciała pacjenta oraz wzrostu i za prawidłowy wskaźnik masy ciała przyjmuje się wartości poniżej 25. O jakich problemach medycznych musimy myśleć, jeśli mamy pacjentkę z otyłością? Niestety jest to problem tego typu, że te pacjentki częściej mają zaburzenia miesiączkowania, częściej mają problemy z zajściem w ciążę, często mają ukryte zaburzenia metaboliczne pod postacią czy to nietolerancji węglowodanów, czy już niewykrytej bądź nieleczonej wcześniej cukrzycy. Mają często skłonności do masywnych żylaków i w konsekwencji do problemów z zakrzepicą i zatorowością w okresie ciąży. Niestety mają często nadciśnienie, które albo leczą, albo go nie leczą i to też powoduje szereg powikłań w okresie ciąży. No i problem, o którym wielokrotnie nie myślimy, to jest to, że przy tych nieregularnych miesiączkach na przykład dochodzi do zajścia w ciążę w momencie najbardziej do tego niekorzystnym, a mianowicie chociażby w trakcie, kiedy stosują leki, których w ciąży nie powinny brać. Czyli mając tę przypadłość, a mianowicie niestety nadmierną masę ciała czy otyłość, należy zawsze ze swoim lekarzem skonsultować, czy stosowane leki, które mają pomagać w uzyskaniu chociażby prawidłowych poziomów lipidów, czy to ciśnienia tętniczego, czy można w tym okresie zajść w ciążę, czy powinniśmy się tej ciąży wystrzegać, a jeżeli ciążę planujemy, to jak się do niej przygotować. I problem przygotowania pacjentki z otyłością, no to oczywiście najkorzystniej by było, gdyby udało nam się tę otyłość zmniejszyć, ale wiemy, że niestety jest to jeden z najtrudniejszych do uzyskania efektów terapeutycznych, czyli zmiana trybu życia, zmiana sposobów żywienia u pacjentek z otyłością. Czyli jeśli to nie jest skuteczne, jeżeli pacjentka niestety nie jest w stanie swojej masy ciała obniżyć albo planuje ciążę już w krótkim czasie, a wiemy, że jest to problem na pewno jakiegoś długotrwałego zmienienia trybu życia, no wtedy zakładając, że planuje ciążę, trzeba ją uświadomić o tym, że część leków, którymi jest leczona właśnie chociażby hiperlipidemia, musi być bezwzględnie odstawiona. Część leków, które stosujemy do leczenia nadciśnienia, jest również bezwzględnie przeciwwskazana w ciąży, czyli jeśli ciąża jest planowana, to należy ustalić, z których leków trzeba zrezygnować, a na jakie je ewentualnie zamienić.
Jeśli taka pacjentka miała w wywiadzie, powiedzmy w poprzednich ciążach, czy nawet niezależnie od powiedzmy problemów rozrodczych, przebyła incydenty zakrzepowe, bądź mamy bardzo stwierdzone nasilone zmiany żylakowate, powinna bezwzględnie również być poddana konsultacji chirurgicznej, czy powiedzmy nie trzeba włączyć dodatkowego leczenia przeciwkrzepliwego już od początku ciąży. Kolejny problem, który niestety dotyczy otyłości, a z czego często sobie pacjentki nie zdają sprawy, to jest to, że niestety tej otyłości towarzyszy już niewykryta, nieleczona bądź nierozpoznana w odpowiedni sposób cukrzyca typu drugiego, czyli również zaburzenia tolerancji węglowodanów powinny od początku ciąży być leczone. No jeśli teraz pacjentka zajdzie w ciążę szczęśliwie, to ciąża niestety u pacjentek z otyłością wiąże się również z konsekwencją tych ewentualnych zaburzeń metabolicznych, które istniały przed ciążą. Czyli ponownie, podobnie jak u pacjentek, u których szukamy zaburzeń tolerancji węglowodanów, jeśli nawet nie są otyłe, powinniśmy zbadać od początku wartości glikemii, przeprowadzić u tych pacjentek test obciążenia glukozą, kontrolować regularnie ciśnienie tętnicze i zobaczyć, czy leki, które do tej pory pacjentka stosuje, są wystarczające. Niestety otyłość, o czym też trzeba pamiętać, może u młodszych ciężarnych nie tak często, ale może towarzyszyć chorobom serca. Czyli dobrze by było, żeby pacjentki z otyłością sprawdziły swój test wysiłkowy, czy wykonały chociażby EKG przed zajściem w ciążę, ażeby wyjaśnić, czy tutaj nie ma też jakichś dodatkowych schorzeń poza ewentualnym rozpoznanym nadciśnieniem tętniczym. W momencie, kiedy pacjentka te wszystkie badania ma zrobione i jest już w tej wczesnej ciąży, to tak jak mówiłam, bezwzględnie trzeba kontrolować glikemię, należy kontrolować i leczyć nadciśnienie. Pacjentka powinna być poinformowana o tym, że im większy jest stopień otyłości, tym zaleca się mniejszy przyrost masy ciała w okresie ciąży. To jest bardzo istotne, a mianowicie wielokrotnie mamy takie poczucie, że ciąża to trzeba jeść za dwoje. To nie trzeba jeść za dwoje, tylko trzeba jeść dla dwojga, czyli jest potrzebna odpowiednia suplementacja witamin, białka, ale kaloryczność posiłków wcale nie musi być tak duża, jak często nam się wydaje. Dla porównania mogę powiedzieć, że jeśli pacjentka ma prawidłową masę ciała, zaleca się jej przyrost masy w czasie ciąży około 12 do 16 kg. Natomiast jeśli mamy pacjentkę z wskaźnikiem masy ciała powyżej 30 czy nawet 35, to optymalne byłoby przybranie na masie około 7 kg, czyli proszę Państwa, to jest taki przyrost, który właściwie odpowiada niewielkiemu spadkowi masy ciała, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę z tego, że pod koniec ciąży masa łożyska, masa dziecka, zwiększona objętość krwi krążącej, to wszystko razem daje około 9 kg. Czyli nie boimy się faktu, jeżeli by pacjentka z otyłością przy prawidłowej diecie trochę nawet zeszczuplała.
Ta odpowiednia dieta to jest maksymalnie 2000 kilokalorii na dobę, których nie powinniśmy przekraczać, co niestety jest bardzo często trudne dla tych pacjentek do osiągnięcia, ale naszą rolą jest to, żeby te pacjentki o tym uświadomić. Jakie konsekwencje, proszę Państwa, dla dziecka, jak również dla samej ciężarnej? Otóż niestety pacjentki, jeśli nie przestrzegają diety, jeśli przybierają za dużo na wadze, to są narażone na to, że dzieci będą bardzo duże. Kolejny problem, może dojść do pogorszenia nadciśnienia tętniczego, może dojść do nałożenia się tak zwanego nadciśnienia ciążowego, co ma często bardzo dramatyczny przebieg. Niestety te pacjentki rodzą zdecydowanie trudniej aniżeli pacjentki z prawidłową masą ciała. Wielokrotnie porody u tych pacjentek są przedłużone. Często musimy niestety wykonywać cięcie cesarskie, które z uwagi na wszystkie te schorzenia, o których mówiłam, są również bardzo niebezpieczne. Czyli pacjentka, która jest otyła, nie powinna rodzić w ośrodku do tego nieprzygotowanym. Powinna być pod intensywną opieką, szczególnie pod koniec ciąży, ponieważ niestety przy dużej masie ciała zdecydowanie pacjentki mają większy problem z oceną stanu swoich dzieci. Nie są pewne, czy to dziecko się rusza, nie są w stanie często adekwatnie do potrzeby liczyć ruchów tego dziecka, czyli bezwzględnie powinny być pod opieką poradni patologii ciąży, gdzie jest możliwość nadzoru nad tym płodem, ażeby nie doszło, nie daj Boże, do obumarcia wewnątrzmacicznego w okresie okołoporodowym. Jeśli pacjentka trafi już na salę porodową, to tak jak mówiłam, są to porody często przedłużone, często niestety na skutek słabej wydolności fizycznej musimy te pacjentki rozwiązać cięciem cesarskim, a niestety to też wiąże się również z ryzykiem krwotoków okołoporodowych, jak również problemów zakrzepowych. Czyli pacjentka z otyłością może bezpiecznie urodzić, może bezpiecznie donosić swoją ciążę, ale powinna być pod bardzo ścisłą opieką odpowiedniej poradni.